Bułki jedna zostaje. A ja zobaczymy, ile nazbierają coli. Jak myślicie, trafię czy nie? Zaraz przygotujecie, ja pojadę na złom tylko, a w tym czasie rozlejecie, to dam ci kamerę, żeby nie było wątpliwości. Zróbcie sobie taką kawa. Zapisz sobie gdzieś tylko, żebyście wy wiedzieli, nie?
Ja sobie zaznaczę kubek od spodu, gdzie wtedy.
Nie, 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 nie. Słuchaj ty mnie tutaj. Zapiszcie sobie jedynka, Dr Peppers, dwójka, Top Cola, trójka, Coca-Cola, bla, bla, bla i tak dalej. I później na kubkach zrobisz jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę. I wlejcie tyle samo, wlejcie po pół kubeczka i ułóżcie, nie? Ja przyjadę, człowieku, gwarantuję wam. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 różnych. Myślę, że jakby polatał, to by znalazł ze 20, ale to i tak uważam, że będzie wystarczająca ilość do tego. No i oczywiście szefu wam z zamkniętymi oczami wytypuję to. To ukochane.
Nagrywa. Dobra, jedziemy powoli. <coughs> Boss pojechał. Żeby nie było, żeby ktoś nie widział ten. O, se tam o. A my ten. Pierwszy. Pisz tą pierwsze. Tą.
Jak ja mam tym pisać?
Jeden.
Jeden?
Tak.
Nie wiem.
No to se znajdź.
Markera, poczekaj.
Jedyneczka to będzie top cola, Paweł. Jedynka. Masz? Teraz będzie dwójeczka. To będzie ten. Dr Pepper. Porówno będę lał.
No to dużo jest.
Niech da co? Nie kosztuje. Teraz trójeczka. Pawełku. Polo cola. Polo kokta. Tak zwana Helenka, jak dobrze mówię? Nie, Zbyszko. Do domu chcesz więcej, nie? Dlaczego za dużo lejesz? <laughs>
No nie, nie, nie.
Dobra, nakrętka spadła. Teraz chyba kole wciśniemy tu gdzieś, nie? Nie, czwórkę to zrobię Pepsi.
Tu Pepsi. W czwórce. Czwóreczka to ten. Czekaj, ja sobie ustawię. Żeby mi ten. Teraz piąteczka, Pawełku. To będzie Value Cola, Tesco. Kurde, z tymi wodeczkami jakimiś. Weź to tam pod dupę sobie. Ło. Po zapachu idzie rozpoznać, ci powiem szczerze. Dobra, odkładamy. Tu mamy ten. Teraz będzie szósteczka, Paweł. Szósteczka to będzie cola oryginal. Czyli, no, wiesz skąd.
Napiszę kola Biedronka.
No. No teraz mi nie wyjdzie dziad. <laughs> Dobra, szósteczka. Teraz siódemka, Pawełku. Co tam lejemy? Ulubione cola. Pisz. Kurde, wiatr i się buja. O, widzisz? Wiatr za duży jest. Ciężko nalewać. Ale będzie lał po tym szczanie jak nie wiem co, jak będzie miał każdą <laughs> jedną. To masz. To jest siódemka, teraz ósemka. Co ty piszesz?
Dobra.
Ty, no to mów, a nie.
No dobrze,
A ty se piszesz, kurde, i ja decyduję, którą leję.
jeszcze nie masz przecież na ten.
No. A on se pisze już.
Dobra, ja wiem, czy jest spokój.
Dziewiątkę pisz szkole. Rodzina.
Tomo?
Ta.
Dziewiąteczka. Jeden kubek więcej wziął chyba.
Wiem, to odkręcę.
Tu mamy dziewiątkę. <clears throat> Weź tam z tyłu. Nie myślał. Teraz hop cola będzie. To będzie dziesiątka, ta? Także ludzie, zobaczymy. Kubki <laughs> smakowe szefa.
11.
Dobrze kamerka jest, Paweł? Kubki smakowe szefa, zobaczymy. Jak tam się sprawują. O, trochę nalałem. A i tam dużo mało. I jedenasteczka. Ludziska. Ja pierdziule. Spienione.
I co zgadnie, to będziemy haczyk stawiać. A co nie zgadnie, nie.
Nie, on ma zgadnąć tylko kolę. Oryginalną, w której się mieści. Rozumiesz?
Podpisane wszystkie.
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Masz tu se ten.
11 ma być.
No jest 11.
Tego załóż tu.
Także.
Nakrętkę podniosę tego.
A, od mazaka. Także, że listę Schindlera mamy zrobioną.
Czekamy teraz na szefa. Nie wiem, co wyłączać, czy wyłączyć i włączyć, jak będzie jechał. Wyłączyć i włączyć, jak będzie jechał, nie? No. Także widzieliście? Tu nie będzie żadnej lipy, czy co? <laughs> Będę wiedział jego kubki smakowe. Także będziemy się widzieć i słyszeć. Szef. I teraz jesteśmy tak zwanej
Weź ją sobie ten, do góry.
Będzie coś z tego?
chwila prawdy. Dawaj tą karteczkę, będziemy patrzeć.
Będzie coś z tego?
No.
Jogi.
Ja tylko muszę zapamiętać, w której ten. Dobra.
Czekaj, bliżej chyba mnie. No, że na to wie.
Niech ci podaje pojedynczo. Albo tak osy ten.
Tak o.
No.
Daj czymś chciał pierdolić mi ten, oczy.
Daj mu coś.
No to w sumie tu niepotrzebne.
Ale ja widzę, że to jest ósemka, ale żeby nie było wątpliwości u ludzi, że wiesz. Że powiedzieli mi, który numer i cwaniak se ten.
Aha.
Ale tym tutaj.
Skrepcza nie ma?
<laughs> Ja nagrywam cały czas.
Teraz?
No.
Tak? <laughs>
Calutki czas.
Dawaj to folią.
Nie, nie ma lipy.
Co?
Nie ma lipy.
Ale to nie ostrzegło się, że nagrywa.
<laughs>
Co?
On, wiesz. Że, <laughs> jak ta. O. <laughs>
Dawaj tu na rękę.
No każ się. Weź go za rękę.
Co?
Powoli, stopień. Uważaj, głowa, głowa. Chłopie.
Weźcie mnie w chuja, tylko nie róbcie.
Chodź.
Ale lipa.
Zawracaj tak, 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 tak,
Czekaj, gdzie mam? Tu jest stół?
Boczkiem, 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 boczkiem.
tak, tak, dupcio, dupcia,
Jeszcze,
Już siada?
dupcia.
jeszcze, jeszcze.
O, siadaj,
Moment.
Dobra.
siadaj, dupcio.
I teraz jeszcze, żeby nie było wątpliwości już totalnych,
<coughs>
zamieńcie miejscami jedynkę, dwójkę, żeby nie było, że o, cwaniaki od czwartej czy od pierwszej strony, trzeci, czwarty.
Pozamieniaj, Paweł.
Pozamieniajcie i testujemy. A gdzie woda jest? Bo ja myślałem, żeby wodę mieć do popitki, wiesz, żeby przepłukać mordę.
Nie, nie. Aha, przepłukać cygar.
Tu?
A to degustatorów wina chyba oglądałeś.
<laughs> Tu jest?
<laughs> Nie, już ci daję.
Tu mi daj.
Tu masz wodę.
Dobra.
No.
Już mogę zaczynać? Paweł, kieruj mnie ręką.
Dobra, dawaj.
No.
No, to jest... Na pewno nie. To już mogę po zapachu powiedzieć. Na pewno nie to. Nawet nie muszę próbować. Mogę spróbować, żeby nie było. Nie.
Czekaj, następna.
Nie.
Ale powiem wam, że ten nie najgorsza wcale. O nie, to wiśniowe jakieś. Czuć od razu wiśniami wali. To Peppers chyba, czy nie? Cicho. Nie. Wiśniowe, aż się napiję, bo ten. Przepłukam mordę. Tu? To zostaje na razie tu, koło mnie.
Dobra.
Odłóż na kupeczkę tą lepszą.
Tu, zostawię.
Gdzie? Nie mieszaj tam nic.
Nic nie mieszam, nie bój się.
Nie. Nie. <laughs> Znany zapach. Zostaw. <laughs>
Dobra.
Zostały następne.
To w ogóle zapachu nie ma. Nie. Zapachu nie ma, słodkie jak nie wiem co. Zostaw, nie, zostaw na kupeczce.
Dobra, dobrze, to
Odłóż.
na kupeczkę?
Nie.
Całkiem?
Tak. Jeszcze są?
Ta, jeszcze dwie.
No, jeszcze dwie.
To na pewno nie.
<laughs> Od razu szał, nie? Niektóre to taki smak mają, że kurde.
To też nie.
No już jest koniec i zostały tutaj.
Dobra, i dawaj te moje. Od nowa.
No.
Szkoda, że ciepło są.
Aj.
Połóż ją po samej prawej mojej.
Mhm.
Ile? 4 są na kupce?
3.
Nie, trzy.
Nie mogę się przestać śmiać.
Ta wygrywa dla mnie.
Siódemeczka, sprawdź.
Pokaż tu. <laughs> Dawaj tu.
Odłożyłeś ostatnią, co była dziewiątka, gdzie była oryginalna cola.
Siódemka jest.
Ulubiona cola.
<laughs> Czyli przerypałem.
To czyli jest, która kawałata.
To powiem wam, że cola możesz mieć teraz.
A to kazałeś odłożyć. Tak nie byłeś też pewien, ale to jest oryginalna.
To jest oryginał.
Szkoda, że one ciepłe już są.
No za ten, jakby schodził wszystkie.
Tak więc 20-letni Colarz przerypał wyzwanie.
<laughs> Ale wiesz dlaczego?
No.
Bo dłuższy czas nie pijesz i też smak ucieka.
Nie, nieważne, no, ale.
No.
Ale w trójce je miałem? Nie. Odłożyć tam poszła.
Tak, bo kazałeś mi ostatnio odłożyć.
Tak, dziewiątka tak zwana.
Dawaj kamerę, kabulec.
Masz, nie wyłączam.
Tak więc widzieliście, jak to wyglądało z mojej perspektywy. Nic nie udawane. Ciekawe, no. Byłem pewien, że trafię, no. Zresztą wiedzieliście, że byłem pewien.
Daj kubek.
To będziecie na tydzień picia teraz chłopy mieli.
A sam ją spróbuję, ty.
Wiesz skąd? Z tego, z Intermarché.
Sam.
Piłeś ją kiedyś?
Nie.
Powiem ci, niezła nawet, wiesz? Bo gazowana mocno. No zobacz sobie. Albo za dużo już miałem ich w gębie.
Z zapachem? Nie.
Jaki smakosz.
Kwaskiem.
Ta? Może za dużo już miałem ich w gębie.
Możliwe. Za kwaskowatym trochę.
Dobra, spoko. Będziecie mieli dobranockę dzisiaj, taką, a nie inną. Tak więc pozdrawiam i trzymajcie się.
Ale smaczna nie jest zła.